O.
Dobra, y, ogólnie dzisiaj mamy taki plan na grę. Bo zanim, bo mamy dzisiaj też w planach ogólnie przejść Doorsy dwa, więc będzie odcinek, tak, nie zapomnieliśmy, przejdziemy.
Nie wiem, czy się uda.
Uda nam się kiedyś. Może dzisiaj.
Może kiedyś.
A wie, ale teraz, skoro czekamy na Przema, bo tak, zagra...
Paweł, nam się nie uda.
Mam jakby... Pomyślałem, czemu by nie zagrać z modyfikatorami w najłatwiejsze Doorsy.
Pierwszy na świecie.
Więc po prostu biorę, wchodzę teraz w modyfikatory i patrzę tak. Um,
A nie możesz mieć najłatwiejszych, bo nie masz odblokowanych wszystkich.
lights on, no nie, ale takie, które ja mogę, co nie? Lights, El Goblino, More Stuff, uh, Don't Skip Leg Day, uh, Good Time,
Usta. Też masz takiego double skaka jakby?
Bug Spray.
Taki double skok to jakby był.
Dobra, więc już tworzę windę. Więc tak, jest to, są to modyfikatory, gdzie mniej pokoi jest ciemnych, dostajemy więcej złota, mamy więcej itemów, jesteśmy szybsi, potwory mniej atakują, nie ma Timofiego i jeszcze coś tam, ale nie pamiętam
Mhm. Jakby nie było figury.
wszystkiego. Figura jest.
Ojej.
Rush też jest, ambush i tak dalej, ale jest bardzo mało tego. Więc przechodzimy dzisiaj najłatwiejsze Doorsy.
Na świecie.
A ja, ja te nożyce mam jeszcze, ale zostawię je chyba na Doorsy dwa.
Jo. No bo tam jest taka rzecz w szafce, ale ona na razie niczego nie służy, nikt o niej nic nie wie i tyle z tego wyszło.
Tu, tu. Dobra.
I fajnie trzeba nic kupywać, tak?
No bo będzie o wiele więcej itemów. Ty, psy słyszałem.
Ja też. Minus dziewięćdziesiąt procent.
Patrz, jak my szybcy jesteśmy.
No.
Nożyce zostawiam.
A ty je tu masz?
Ta, no nie widzisz?
Nie, tylko ty je masz.
Tutaj pustka jest, tu.
No ja wiem, ty ją tam masz.
I tu nożyce sobie są.
Mm. Ale pieniądze się przydadzą.
Ma być nim więcej rzeczy, więcej pieniędzy, ale mamy minus dziewięćdziesiąt procent coinów.
No, przydadzą.
W sensie tych śrubek czy nakrętek.
I u góry mamy taką szóstkę, widzisz? Taką szóstkę mamy.
Tak, czyli sześć modyfikatorów.
O.
O, zapalniczka.
Pięć.
Bateria.
Aha, nie mamy baterii.
Eee.
Robiło. O! No zabrał, no jaki, patrzcie jaki.
A my, chłopie, szybcy jesteśmy.
Sześć.
Siedem.
Siedem.
Osiem. Osiem.
Albo przynajmniej próbujemy przejść, bo nie wiadomo, czy uda nam się przejść.
Aha, to nic nie ma. Osiem. U, a tu w ogóle Stick nas goni, że to jest...
A żeby, ale żeby był clickbait, to trzeba zrobić, że przechodzimy. Że przy... Ale, że, ale nie, nie, że przeszliśmy. Dobra, dziewięć.
I dałem w ogóle siedem pięć.
Właśnie dziewięć. Teraz pokój.
Dziewięć. O, grosik na szczęście. Hojnik.
A teraz Timothy'ego nie ma, ty możesz zbierać flagi ile chcesz.
Dawaj pieniądze.
Jeszcze masz więcej pieniędzy, nie?
No właśnie o to chodzi.
Ja mam już, ja mam już sto...
O, pod łóżkiem sobie schowałem.
Kurde, mam już sto czterdzieści pięć, ja już o, tak długo rozmawiam z znajomymi dzisiaj.
A ja pięćset już mam.
I od samego rana siedzę na komputerze.
A ja nie.
Więc jestem już troszeczkę zmęczony.
Nie jestem uzależniony.
A ja nie mam co w życiu robić, okej?
Aha, no dobra. Mam sto pięćdziesiąt, dwieście nawet.
Okay? E, nie mam klucza, a ty masz?
Pewnie u mnie będzie.
Masz klucz?
Nothing.
Ej, no nie gadaj, że klucz gdzieś był.
Hmm. No był. Tym problem, że był. Ty no był.
No tu jest, u ciebie w pokoju.
Gdzie?
Tu.
Aha. O. A patrzę na te krzesełko. Niu. Pieniądze. Jestem zakładny na ten. Bo to chyba da nam te trybiki, co nie? Te śrubki.
Dobra, dupa jest. Tu.
E! A!
Ej, mieli atakować rzadziej.
czternaście. Nie mam pojęcia, gdzie będzie to. Nie widzę numerów.
czternaście, tu.
A czekaj, bo coś tu mam. Aha. E! Stick! Screech! Stick, screech.
O. Ci. Ehm. A no tu zawsze trzeba tak naokoło iść. Wow. Ten zasięg jest dziki.
E! Wypierdzielaj. No nic nie widzę.
piętnaście. szesnaście.
A. Nie mam tego pasożyta, nie mam.
siedemnaście.
E! Do szafy wlazłem. <chuckles> Czyli do rany szafa.
Ej, może jakiś achievement dostanę, którego nie miałem.
osiemnaście. Za przejście z modyfikatorami?
A powinienem dostać. Może. Dzień dobry. O, świeczniczek.
E, daj, daj mi. Weź dropnij, bo ja mam zapalniczkę. Pod X. Dzięki.
No wiem. No umiałem się wczoraj.
Eee, nie, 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 nie.
O!
No mówię ci nie. A ten wchodzi.
dwadzieścia.
No ja wiem, mówię ci, że nie, bo przecież liczę.
O.
O, plasterek masz. Tu masz.
Pieniądze?
Plasterek.
A w ogóle teraz plasterki się respią tak po prostu. Bo kiedyś to wiesz, musiałeś być ranny, tylko ranny miał plasterek, a teraz, a teraz nie musi mieć.
Wow.
Rozumiesz? O, co to było? O nie. Nie mamy fuse'ów.
Lockpicków nie mamy.
No, fuse'ów.
Wow. Pusty pokój.
Ja się boję, bo tu, tu jakby ciemno.
Sąsiad się do drzwi dobie. No nie.
No, halo. To się... O!
Dupa.
Wypierdzielaj. Gdzie? O. Gdzie dupa? Yy.
Tu, nie tu. Na dół. Bo to powinno być sto dwadzieścia trzy.
Ej, dużo mam tych screechów. sto?
Znaczy dwadzieścia trzy.
Dopiero.
sto dwadzieścia trzy.
Ej, Sika nie ma. No tak.
Hapie, za, za dużo dorsów w dwa.
Dopiero? No. No tam się od stówy zaczyna.
No.
Biegnę, aż ty otworzysz mi drzwi i wsiądę do twojego taksja.
dwadzieścia pięć. Co ty śpiewa?
Ty do mnie dzwoń. Śpiewam bez praw autorskich.
Czekaj, jed... jedna rzecz.
Na przesłuchaniu, chudy.
Hm.
U. Ty do mnie dzwoń, łysa pało.
Okej.
O, dzięki. Tum, tum.
Na dół.
O, no łata się.
Jak my tego nie przejdziemy na, na, na ułatwieniach,
<laughs>
to bierzemy najtrudniejsze dorsy. A musimy jeszcze nagrać z tamtego roku Super Hard Mode, pamiętasz?
Nie.
Super Hard?
A jest takie coś?
No jest, w modyfikatorach jest z tamtego roku.
Co to za pomieszczenie się wygeneruje?
Pamiętasz no ten? Eee, Prima Aprilis.
Halloween.
Na Prima Aprilis.
No ale to teraz nie ma Prima Aprilis.
No tak, ale mogę włączyć przez z tamtego roku.
Jak?
Prima Aprilis, no w modyfikatorach. I możemy zagrać na Super Hard Mode.
What the shit? Siema.
Bo ja nigdy nie przeszedłem Super Hard Mode.
A ja nigdy nie zagrałem pewnie.
Ja zagrałem.
Nie pamiętasz? Yy, święty granat?
No tak średnio. Znaczy, no pamiętam. Yy, trzydzieści jeden. Ty do mnie dzwoń. O.
Mam na kościany klucz.
Yy. Potrzebny?
No zawsze się przyda. Ale chłopie, robimy speedrun. Mam lockpiki.
Mam klucz.
Ty, my dosłownie speedrun robimy.
Opening! No. Mam pięćset, chłopie. Oczka! Tylko może lecieć. Raz. Wczoraj, wczoraj tak zginąłem przecież. Tak? A jak inaczej? To nie?
Mhm.
Yy, trzydzieści pięć.
O, chłopie mi... A nie, ja nie, ja nie mogę korzystać z zapalniczki.
trzydzieści sześć.
Gotowy?
Czekaj. Mam tapsy.
Ja nie mam.
Jakbym był w dupie. Pieniądze tam były. A nie mam jego dźwięku.
Serio?
No, o teraz mi się odbugował.
Czemu ja zawsze jestem z tyłu?
Nie wiem, bo lubisz. A ja tak cicho mam jakoś.
Prawo.
Prawo. A i tak dziwny dźwięk mam.
Prosto.
Prosto.
Ja mam tak szeroki monitor, że ja widzę dwa wyjścia naraz.
Ja wiem. Oła, dostałem! Dostałem czymś. To nie ogniem.
A nie tu. Wow, tu też czerwono. cztery, trzy.
Daj mi plasterków kolejnych pięć. Zginąłem. Jak ja zginę na tym, to ja nie wiem. A nigdy już nie zagram. cztery pięć.
cztery, pięć mówisz?
No, no do, u, na, u ciebie, u ciebie.
Wow, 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 wow. Aha, mamy wejść w cztery, pięć, no to nie, no to mów.
No, no, no.
cztery, sześć.
Plasterek. Mruga, psy, psy mrugnęło.
Nie u mnie.
Nie umiem. Jak ty byś tego nie zrobił.
Popatrzyłem się na niego.
czterdzieści osiem.
Mhm.
Łata się cztery dziewięć.
Kruc. Jest.
Wiesz. O! Oj, ryzykowałem. Figuryna.
Mamy kruca.
Psy! Daj mi budzik. Budzik? Budzik.
Masz budzik?
Daj mi, no daj mi tapsy. O, plasterku. Daj plasterku.
Zakręciłem globusem. Ja mam krucyfiksa, więc...
No. Ale nie łapiej może. Jak za drugim razem dasz sika, to go złapiesz. Tak na zawsze, zbaniszujesz. Z tego co pamiętam. Dobra. Ona jest teraz chaotyczna. Ja tego nie grałem, ty wczoraj grałeś, to wiesz.
No przecież przyszedłem, nie?
No.
A ty się może nie chwal. Doorsy mają z pięć lat już.
Cicho.
Patrz, co ona robi! No nie, no no!
<laughs>
To nie miało sensu, chłopie. No widziałeś, jak ona chodzi.
Czy mam z siebie podnieść itemy? E, i drzwi są niedomknięte.
Nie. <laughs> U mnie są normalne.
Ewidentnie widzę, co jest poza drzwiami.
Ja też. Ale widziałeś, jak ona chodzi?
Dobra.
Ewidentnie randomowo.
Biorę z siebie rzeczy.
Uratuj mój honor.
No, to nawet na ułatwieniach gramy.
Halo?
Bez kitu.
Halo?
A Hogwart?
Przemek?
No nie.
Czekaj, nagrywamy dorsy.
<laughs>
W sensie ten już umarł.
Aha.
Najłatwiejsze doorsy.
Gramy najłatwiejsze dorsy, minus dziewięćdziesiąt procent z ułatwieniami, chłopie, a on, te, on umarł.
Minus dziewięćdziesiąt procent. <laughs> Dyntka.
To są dorsy na ułatwieniach.
To jest super duper łatwe.
A możemy zrobić tak, że ja ogólnie teraz y, będę tą siostrę puszczał, za, godzi za godzinę mnie puści znowu. Możemy za godzinę nagrać dorosłe, jeżeli będziecie chcecie, będziecie chcieli nadal.
No, czekamy przecież ciągle, nie?
No na ciebie teraz.
A to dajcie sekundę.
Co?
Godzinę dał. Sekundę boi. Daj sekundę. No jaki fajny dźwięk miała.
No, zawsze książki mają.
Jak ty masz dopiero trzy?
Co?
Jak to, jak ty to zrobiłeś, że jesteś tutaj i masz trzy numerki?
Nie wiem. Muszę przeczytać. Eee, trzy, coś... Coś, coś, coś. <laughs> Wow.
Wow.
Dobra, mam czas do y, osiemnastej i wtedy mi puszczam, więc trzeba się streszczać, mam godzinę.
Dobra. No i tak zapewne zaraz umrę.
No, ono się pewnie z pięć godzin przechodzi, to nie. Znaczy my będziemy próbować. pięćdziesiąt podejść pewnie będzie, co nie? Za pięćdziesiątym pierwszym może się uda. Ona ma w ogóle lampkę w dupie, zauważyłeś?
Mhm.
I świeci przez ryj. Lampa z dupy świeci. Tylko no tak fajne są te książki. Uważaj, od tyłu cię bierze, ona robi. Jak cię goni? <laughs> Gangster, chłopie. Ty idzie idealnie za tobą. Daj, kiwkę jej rób, rupa ty. U, milimetry, chłopie. Może centymetry.
Trzy, osiem, dziewięć, zero. Fuck. Zgaduję.
trzy, osiem, dziewięć, zero.
Jak? trzy,
trzy, osiem, dziewięć, zero, coś.
osiem,
dziewięć, zero.
dziewięć,
zero, jeden.
zero, zero, fuck off.
Jest za tobą. Ej, zawróciła się.
trzy, trzy, osiem, dziewięć, trzy, osiem,
trzy, osiem, dziewięć, zero. trzy, osiem, dziewięć, zero, coś.
jeden, fuck.
trzy, osiem, dziewięć, zero.
A ja mogę w drugą. trzy, fuck. trzy, osiem, dziewięć, zero, cztery.
Ona ma cię w dupie, była idealnie w tobie. I cię nie zabiła.
trzy, dziewięć, trzy, osiem, dziewięć, zero, cztery. Fuck.
Było już cztery.
Było cztery.
trzy, no fuck. dziewięć, zero, pięć. Też nie.
Ja, bo ja do
trzy,
Nie,
osiemnastej to.
czekaj.
zero.
osiem, dziewięć, zero, sześć. Jak coś zepsułem, to ja nie wiem.
Nie.
To się poddaję.
Jemy pierwsze do jemy. Przechodziliśmy.
dziewięć, zero, siedem. Dobra. Dobra, będę tako.
Musi się chyba poświęcić. E. Aha.
Dobra, o.
E. Aha, on se dokłada.
Po co ja mam to kupować?
Ej, dawaj, może cię zabiję w końcu. Czy my w to w godzinę przejdziemy, jak Paweł się poświęci?
Ile tu jest procent na to?
Nie wiem, ty teraz zginiesz.
No co?
No ale goblino, szkieleton. Pewnie jeden z rzadszych jumpscarów.
Dobra, lecę na Joro.
O, jaka fajna animacja. Aha, sk- zgoblinowałeś go. E, co ty gadasz? Chłop w jakiej jaskini żyje.
Ej, to się rusza wszystko.
Ej no, chłop w jakiej jaskini żyje.
Za to był achievement. Uuu. Achievement za to był.
I... No bo zbaniszowałeś.
Zaświecać świeczkę.
O, jak to się rusza. Bo to jakby takie mięśnie są.
Aha, ale już następna jest. Tu też dupa?
A to ty nie straciłeś życia? Ty nie straciłeś życia za tamtego?
Nie.
E.
Zdążymy w godzinę?
Ta. Myślę, że ta. No ja muszę zrobić najszybszy...
A.
pięć, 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 sześć, pięć, sześć.
No to już nie będzie.
Szkoda, że to nie eliminuje dupy na zawsze.
Giń.
Daj spokój. Zgin. Zgin. Co to za taka cegiełka? Poświęć swoje nagrywki! <chuckles>
Chciałem przed nim uciec, ale coś mi nie wyszło.
Poświęciłeś swoje nagrywki.